Czy wielkość ma znaczenie? Dzisiaj z Polakami porozmawiamy o długościach penisów. Jak uważasz, czemu murzyni mają większe członki od rasy europejskiej?
Nie wiem, to jest chyba w genach zapisane.
Jak ty sądzisz, czemu matka natura ich obdarzyła hojniej niż powiedzmy ciebie? Chociaż <laughs> nie zaglądałem ci w majtki.
Nie wiem, może Afryka jest jakaś zmutowana tam.
Bo są bardzo blisko zwierząt.
Czemu murzyni mają większe penisy?
No mówię po polsku. I don't speak English.
Nic?
No. I don't speak Polish. I'm sorry.
Okej. Masz do wyboru y, mężczyznę z penisami o długości dziesięć, trzynaście albo dziewiętnaście centymetrów. Którego wybierasz?
Nie wiem.
No.
Może być trzynaście.
trzynaście, a nie dziewiętnaście?
Nie. Co za dużo, to niezdrowo.
dziesięć brzmi dobrze.
A może nie zbyt głęboko wtedy będzie?
A może nie?
Nigdy tak nie miałeś, że szedłeś do szkoły powiedzmy i, i nagle sobie myślisz, kurde, ale mam małego członka.
Nie, nigdy takich myśli nie miałem.
I uważasz, że każda dziewczyna może cię zadowolić twoim?
No, wszystkie były zadowolone.
Może kłamały, bo chciałeś, nie, żeby nie było ci przykro.
Yy, nie wydaje mi się, no.
Jakiej wielkości ma pani pe-, a nie, to, to nie to pytanie, <laughs> przepraszam. Wyobraź sobie, że jestem czarodziejem. Przypominam trochę czarodzieja?
Trochę.
O, dzięki. Ja ci teraz mówię, mogę spełnić twoje życzenie, że na, rano się budzisz i będziesz miał penisa wielkości czarnoskórego. Znaczy penis czarnoskórego.
Nie mam nic przeciwko.
Czy byś chciał, czy nie?
E, nie.
Dlaczego?
Bo odpowiada mi mój. I jest biały, a nie czarny.
Mi się wydaje, że jest za duży. I może mogę się, mógłbym się czuć niewygodnie.
Czemu Azjaci mają mniejsze penisy, jak myślisz?
Bo są niscy.
O, <laughs> ciekawe.
Ja też jestem niski. Dziękuję. Ktoś ci właśnie mówi, że masz, że możesz dostać super przystojnego, inteligentnego, opiekuńczego, wyrozumiałego faceta, ale miałby jedną wadę. Jego członek by miał cztery centymetry. Czy chciałabyś takiego?
cztery centymetry?
Kurczę no.
Nie mam pojęcia. No nie spotkałam się jeszcze z takim przypadkiem, ale nie sądzę, żeby to, znaczy, to zależy od niego, czy miałby kompleksy, czy nie, ale raczej, raczej no.
Kurczę no. To jest ciężkie pytanie. Musiałabym się zastanowić nad tym poważnie, głęboko i, i dość długo.
No sądzę, że w jakimś stopniu by była jakaś taka e, zależność. Znaczy, chodzi o to, że jeśli miałby być taki właśnie mały, ale byłby idealny, no to e, może, znaczy zależy, no to zależy od dziewczyny.
To jest pewien problem, ale... Ale jak mówi mój kolega, nie rozmiar, lecz technika czyni mistrza zawodnika.
A później tam jakby miało dojść do czegoś, to...
No trudno.
No ale to wtedy nic by pani nie poczuła.
Nie wiem.
To raczej, no raczej chyba byłaby jakaś taka wada i tak jakoś spojrzałabym jakoś inaczej na niego.
Możesz dostać każdą kobietę na świecie, jaką chcesz, ale twój członek by się zmniejszył do czterech centymetrów. Czy byś chciał to, czy nie?
Chciałbym.
Chciałbyś, mimo że cztery centymetry i...
No, chciałbym.
No, to rano jak się obudzisz, to będziesz tak miał.
Dobra.
Dzięki.